Jak tam, Rysiu Dominik?
No, ten magnes jest taki silny, że przyciągnął nawet Ironmana. Musimy się go pozbyć jakoś.
A! Odczepcie mnie! Dobra, jedziemy do kryjówki, tam coś wymyślimy.
Dobra.
Dawaj. No kurde, słuchaj James, trochę ci współczuję, jak przyjedzie komendant, to nie chciałbym być w twojej skórze. W ogóle co tutaj się stało?
No, najpierw jeździł taki wielki złodziej chyba z Monster Truckiem, myślałam, że to złodziej. No i wysłałem za nim helikopter, no i wtedy podjechał ktoś tam, nie wiem kto to, no i wyrwał safe, ale miał elektromagnes. Ja nie wiem, jak to się stało.
No, uwaga, jedzie komendant i Batman. James!
O nie.
Do mnie już! James! Jak ty to pilnowałeś?
Przepraszam, komendancie, no nie chciałem.
Komendancie, to były jakieś cuda techniki. James nie miał szans. To były jakieś elektromagnesy. Do tego przyciągnął nawet Ironmana. Nie mamy z nim kontaktu. Jest Batman. Batman, chodź tutaj. Robin też.
Dobra, już idę.
Witajcie, chłopcy. No, Robin, trochę podrosłeś.
No wiem.
Słuchajcie, sprawa jest dosyć śliska. Jak tutaj James nam opowiedział, był tu jakiś samochód z elektromagnesem i wyrwał safe dodatkowo. Był tak silny, że wciągnął nawet Ironmana. Trzeba się rozejrzeć i zobaczyć, czy są jakieś ślady.
Okej.
Więc do roboty.
Dobra. Jak tam, chłopaki, są jakieś ślady?
Teoretycznie mamy tylko ślady opon, ale wydaje mi się, że podczas kradzieży tego sejfu wypadł im naszyjnik z wielkim brylantem. Akurat to jest dobra wiadomość dla nas, bo ten brylant jest bardzo drogi. Chodźmy go zobaczyć.
To jest ten brylant?
Tak, to właśnie ten.
Moja matka taki miała. Naprawdę.
Co się stało, Batman? Co tak za nie mówiłeś?
Coś sobie przypomniałem.
Bruce, tylko ty zostałeś. Wszyscy na ciebie czekają. Wszyscy już są w środku.
Nie. Nie, ja nie chcę. Nie. I koniec.
Ale przecież to wycieczka szkolna.
Ale ja nie chcę.
No dobra. Panie kierowco, pan odjeżdża, Bruce zostaje z nami. Jak tam uważacie? I tak straciliśmy przez niego już pół godziny. Do widzenia. Do widzenia.
Dobra, Bruce, skoro nie chciałeś jechać na wycieczkę, zapraszam ciebie i mamę dzisiaj na lody, dobra?
Dobra.
Chodźmy.
Jupi. Daleko jeszcze na te lody?
Jeszcze tylko kawałek, spokojnie, Bruce, już idzie. Stać! To napad. Dawać kasiory. Szybko, nie mam czasu. Spokojnie, spokojnie, już dajemy.
No właśnie.
To za piękny naszyjnik, niech pani go odda. Nie, to prezent od mojej babci. Dawaj ten naszyjnik i to już. Spokojnie. Dawaj ten naszyjnik. Psz, o! Psz, o! O, Bruce, podejdź do mnie. Pamiętaj, że jesteś moim jedynym synkiem. Musisz być odważny. Pamiętaj o tym zawsze. Dobra?
Dobra.
O. A co sobie przypomniałeś, Batman?
Już nieważne. Bierzemy tą sprawę. Robin, to bardzo ważne.
No dobra, powiem to komendantowi. Chodźmy. Co ten Batman się tak zawiesił? Co mu się ciekawe przypomniało? Nie wiem.
Komendancie, biorę tą sprawę, rozwiążę ją.
No dobra, ale posłuchaj. Daję ci tydzień. Jeżeli nie będzie żadnych efektów, to przejmuję to, dobra?
Okej.
No dobra, to bierzcie się do roboty. Chcę mieć raport codziennie. Okej?
Okej.
A ty, James, chodź. Mamy do pogadania. James, dawaj! Słuchaj, Robin, zbierz mi odciski opon i wszystko wrzuć do komputera w Batmobilu, okej?
Okej.
I zaczynamy. Naszym priorytetem będzie złapać tych przestępców. Batman, jeśli mogę pomóc, to daj znać.
Nie, nie trzeba.
Okej, zajmę się swoimi sprawami.
Ciąg dalszy nastąpi.